Uroczystość Objawienia Pańskiego. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza nie tylko jest ciekawe dlatego, że wspomina o tych, którzy przyjdą z Saby, zaofiarują złoto i kadzidło, że zawieleje, zaleje ich mnogość wielbłądów, więc kojarzy się nam z trzema królami. Ale przede wszystkim jest ciekawe dlatego, że pokazuje, że z Jerozolimy ma wyjść światło, Jerozolima ma mówić o świetle. Tym światłem jest Pan Bóg, chwała Pańska, że tak naprawdę wszystkie ludy przyjdą do Jerozolimy i Jerozolima będzie takim miejscem, gdzie ludzie odkryją, że w tym mroku ciemności jest jedno światło, to światło pochodzi od Boga. Nam trochę może jest łatwiej, mamy dużo sztucznego światła, ale w czasach, kiedy, kiedy tego światła nie było wiele, kiedy głównym światłem było słońce i księżyc i gwiazdy, to, to, to przekonanie o tym, że, że jest jakaś niesamowite światło, które płynie z Jerozolimy, płynie od samego Boga Jahwe, Boga Izraela, jest jakimś takim mocnym świadectwem wiary. Nie szukajcie gdzie indziej. Jedynym źródłem światła, to znaczy prawdy, to znaczy objawienia, to znaczy jasności pokazania w życiu drogi jest Pan Bóg. I tu pod tym względem warto sobie uświadomić, że bez Pana Boga no ciemno jest. Jest ciemno w życiu, On jest naszym światłem i niby w tym samym pokoju są wszystkie pomieszczenia, ale kiedy, kiedy zgasi się światło, to się człowiek poobija, to człowiek naprawdę namęczy się, to człowiek straci dużo czasu. Jezus mówi o sobie, ja jestem światłością świata. Kiedy On jest w naszym życiu, wtedy ten świat nabiera całkowicie innego blasku i całkiem żyje się bardziej sensownie i bardziej człowiek po prostu wie, po co zmierza, do czego zmierza i, i jaki to wszystko ma sens. W tym sensie też warto wierzyć w Pana Boga, bo, bo wtedy wiem, że moje życie jest życiem w świetle. Psalmista zwraca uwagę na to, że wszystkie narody przyjdą, oddadzą pokłon Panu, że królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary, królowie Szeby i Saby złożą daninę. Znowu są to fragmenty, które pięknie będą nawiązywały do mędrców, do magów. Natomiast one są świadectwem tego, że psalmista głęboko wierzy w to, że, że mądrość, że prawda jest w Jerozolimie, że, że prawdziwy Pan Bóg jest w Jerozolimie, jest w Izraelu i że przyjdzie taki dzień, że wszystkie narody na świecie uwierzą w tego Pana Boga. Nam się dzisiaj trochę wydaje, że chyba jest na odwrót, to znaczy coraz więcej ludzi odchodzi od Pana Boga, coraz więcej ludzi przestaje w Niego wierzyć i albo po prostu psalmista nie ma racji, albo Nowy Testament nie ma racji, Biblia nie ma racji, kiedy mówi, że przed Panem Bogiem zegnie się każde kolano, albo po prostu żyjemy w takich czasach, które jeszcze nie są czasami ostatecznymi. Tam, po tamtej stronie życia, po tamtej stronie śmierci zobaczymy, zobaczymy, jaka jest prawda i zobaczymy, że rzeczywiście jest tylko jeden Pan Bóg, jest tylko jeden Zbawiciel, Jezus Chrystus.
Drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan jest takim świadectwem Pawła, który przecież walczył z Jezusem, świadectwem tego, że, że może być ci udzielona łaska, że chociaż jesteś nieprzyjacielem Kościoła, chociaż walczysz z Kościołem, prześladujesz ludzi, to przyjdzie taki moment, że ty uwierzysz w prawdziwego Boga. I to jest niesamowita scena. Zawsze mi się podoba, kiedy, kiedy Jezus spotyka Pawła, mówi: Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? I I Szaweł nie mówi, ja nie prześladuję ciebie, tylko, tylko chrześcijan. Ja nie jestem przeciwko tobie. On doskonale wie, że prześladować chrześcijan to prześladować Chrystusa, że walczyć z Kościołem to walczyć z Chrystusem. Dlaczego mnie? To jest, to ja jestem. Kościół to ja jestem. Chrześcijanie to ja jestem. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście uczynili. I Szaweł doświadcza wtedy no niesamowitej takiej łaski, że możesz być przeciwko, możesz nie wierzyć, możesz mieć wiele argumentów za tym, że to nie jest prawda, a jak już się spotkasz z Jezusem twarzą w twarz, jak On, jak zobaczysz, że On naprawdę żyje, że On jest zmartwychwstały, to wtedy wszystko się zmienia, wszystko się zmienia. W tym sensie to drugie czytanie jest dla nas taką pociechą, że być może wiele narodów nie uwierzyło w Chrystusa, bo nie, nie miały tego doświadczenia namacalnego. Być może wielu ludzi jeszcze nie przy, przyszło do Niego, bo nie spotkali tak Jezusa namacalnie, jak spotkali apostołowie, jak spotkał święty, święty Paweł. Ewangelia opowiada o, o mędrcach ze wschodu, którzy przybyli do, do Jezusa, do Betlejem. I zwróćmy uwagę na ten motyw Heroda i mędrców. Oni z jednej strony idą do Heroda, wiedzą, że nowonarodzony król narodził się, więc, więc idą do króla. Jest to logiczne, używają swojego rozumu. Tam się dowiadują, gdzie mógł się narodzić Mesjasz. Kapłani wskazują na Betlejem, więc idą do Betlejem. Ale w Betlejem dostają od anioła wiadomość, żeby nie wracali do Heroda, chociaż mu wcześniej obiecali. I tu w pewnym sensie można powiedzieć, że świetnie ta Ewangelia pokazuje, że władzę, można mieć kontakt z władzą. To nie jest tak, że, że Bóg im powiedział od początku, nie idźcie do Heroda, bo on jest niedobry człowiek. Nie. On w pewnym sensie jest dobry, bo dzięki niemu możecie się dowiedzieć, kiedy Pan Jezus, gdzie Pan Jezus się urodził, ale też jest niedobry, bo, bo chce Pana Jezusa zabić. Więc w tym, co jest dobry, możecie się z nim spotkać. Na tym gruncie, na tym gruncie, co jest niedobry, możecie go ominąć. I to, to nie jest jakaś taka etyka sytuacyjna, czy wykorzystanie drugiego człowieka, ale to jest takie jak najbardziej normalne podejście, że nikogo nie skreślamy nigdy z zasady, ale po prostu mamy świadomość, że w niektórych sprawach możemy się spotkać i możemy porozmawiać i mo- może to być nasza płaszczyzna, a w niektórych się nie spotkamy nigdy, dlatego że, że szkodzisz, że niszczysz, że chcesz zabić to, co jest dla nas święte. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.